Dzień dobry, nazywam się Agata Rytwińska-Swatek i jestem farmaceutką pracującą na co dzień w aptece. W dzisiejszym odcinku z cyklu Pacjent z objawami przeziębienia w aptece poruszę ostatnio bardzo modny temat. Przybliżę Państwu zależność między mikroflorą jelitową a odpornością organizmu, a także wyjaśnię, jak probiotyki wpływają na system odpornościowy człowieka. Materiał ten jak zawsze został przygotowany we współpracy z serwisem aptekarz kropka p l. Zapraszam do oglądania. Bardzo często można spotkać się ze stwierdzeniem, że za odporność organizmu w znacznym stopniu odpowiadają jelita. Jest to dość ogólne stwierdzenie, jednak tkwi w tym dużo prawdy. Odporność w dużej mierze zależy od sprawnego działania układu immunologicznego i jego komponentów, a główną funkcją układu pokarmowego jest przecież trawienie i wchłanianie substancji odżywczych. Ale aż siedemdziesiąt procent układu immunologicznego znajduje się właśnie w jelitach. Jelita zapewniają też organizmowi ochronę, której skuteczność uzależniona jest od szczelności komórek nabłonka jelita oraz od kondycji bytującej w nim mikrobioty. Mikrobiota to zbiór ponad tysiąca pięciuset gatunków różnych drobnoustrojów umiejscowionych w jelicie człowieka. U zdrowej osoby drobnoustroje te znajdują się w stanie równowagi biologicznej. Do zaburzeń homeostazy mikrobiologicznej może prowadzić niewłaściwa dieta, stres, używki oraz nadużywanie leków, przede wszystkim antybiotyków, leków przeciwbólowych i przeciwgorączkowych oraz prazoli. Aby wspomóc działanie mikrobioty, odbudować ją lub przywrócić równowagę mikrobiologiczną, polecane jest stosowanie probiotyków. Probiotyki to żywe organizmy, które podawane w odpowiednich ilościach wykazują korzystne działanie zdrowotne, co potwierdzone jest licznymi badaniami naukowymi. Wykazano w nich, że probiotyki wpływają na odporność organizmu poprzez trzy elementy bariery jelitowej: mikrobiotę, nabłonek jelitowy i GALT, czyli tkankę limfatyczną układu pokarmowego. Na poziomie mikrobioty bakterie probiotyczne hamują wzrost niektórych patogenów i zapobiegają ich adhezji do nabłonka jelit poprzez konkurencję i współzawodnictwo o miejsce, receptory i składniki odżywcze. Poza tym szczepy probiotyczne produkują bakteriocyny, czyli związki zapobiegające rozwojowi drobnoustrojów chorobotwórczych, utrzymują odpowiednie pH w jelitach, co również zapobiega rozwojowi patogenów, a także stymulują komórki nabłonkowe do syntezy mucyn, czyli komponentów śluzu, który chroni jelito przed toksynami i uszkodzeniami mechanicznymi. Dzięki probiotykom wzmacniają się również złącza ścisłe między komórkami, co zapewnia integralność bariery jelitowej. Zaś w obrębie GALT probiotyki stymulują odpowiedź immunologiczną organizmu poprzez wzmacnianie, jak i wygaszanie nadmiernej reakcji układu odpornościowego przez modulację aktywności cytokin prozapalnych.
Aktywują również komórki natural killer, które eliminują komórki nowotworowe lub te zakażone przez wirusy i bakterie. Probiotyki wykazują znaczny wpływ na elementy układu odpornościowego w przewodzie pokarmowym, co podwyższa odporność lokalną, a to w następstwie prowadzi do lepszej odporności ogólnej. Jednak efekt ten e, zależy od wyboru szczepu bakterii probiotycznych, jaki zostanie dostarczony organizmowi. Ponieważ każdy szczep posiada inne właściwości pobudzania układu odpornościowego, wskazane jest stosowanie preparatów wieloszczepowych. Najlepiej przyjmować te, które zawierają dobrze przebadane szczepy, czyli Lactobacillus, Bifidobacterium, Streptococcus thermophilus, Lactococcus lactis oraz drożdżaki Saccharomyces boulardii. Jednym z najlepiej przebadanych szczepów bakterii kwasu mlekowego pod względem wzmacniania odporności, a dokładniej zmniejszenia ryzyka infekcji układu oddechowego, jest szczep Lactobacillus rhamnosus. Gdy pacjent chce wybrać probiotyk, warto zwrócić mu uwagę na skład, ale również na to, czy na opakowaniu bądź ulotce preparatu widnieje informacja o klasyfikacji i kodzie taksonomicznym każdego szczepu. Ważna jest również dawka bakterii probiotycznych zawartych w kapsułce. Uważa się, że w celu uzyskania prozdrowotnych efektów niezbędne jest spożycie około pięciu miliardów bakterii dziennie. Dobrze też jest polecić taki produkt probiotyczny, który jest symbiotykiem, to znaczy połączeniem bakterii kwasu mlekowego i probiotyku, czyli pożywki dla tych bakterii. Bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Zapraszam do subskrypcji kanału farmacja kropka T V oraz do lajkowania materiału.